Witam wszystkich serdecznie na projekcie w Siewierzu. Teraz pokażemy Wam od środka ten piękny dom, tą nowoczesną stodołę. W tej chwili patrzymy na aneks kuchenny. Duże okno do samego dołu. Dom jest rewelacyjnie rozświetlony. Część holu wejściowego. I lecimy na górę, na antresolę. Piękne przeszklenie zrobione z czterech okien fakro. To, proszę Państwa, będzie taka strefa chillu. Stolik na kawę, wygodny fotel na książkę, a dalej za tymi zaślepionymi drzwiami mamy przestrzeń nieużytkową. Teraz robimy obrót, żeby pokazać całą część salonową. Tu budynek, jak widać, cały czas jest wykańczany. Inwestorzy we własnym zakresie to wykonują. Piękne przeszklenie w kształcie trapezu i na dole drzwi balkonowe rozwierne z trzech elementów, a po lewej z dwóch elementów. Po prawej stronie też duże przeszklenia. Stąd mamy tak jasno tutaj w tym pomieszczeniu. Duża przestrzeń i to, co daje najlepszy efekt, sufit katedralny. Zwróćcie uwagę na potężną belkę klejoną, która trzyma całą tą konstrukcję o rozpiętości dziesięciu metrów. Mieliśmy tu parę wyzwań konstrukcyjnych, którymi, którym musieliśmy sprostać, tak żeby dom, poza tym, że efektowny, był bezpieczny.